Grzegorz Braun stwierdził, że obóz Auschwitz to fake i w zasadzie żadnych komór gazowych tam w ogóle nie było.
Auschwitz z komorami gazowymi to niestety fake.
Krytykowałem Nowacką za teksty o polskich nazistach i krytykuję tutaj też Brauna, bo zapędził się chyba za mocno w tych swoich teoriach spiskowych. Mi się nie wydaje, żeby to była postawa patriotyczna, bardziej byłbym skłonny powiedzieć, że Braun działa tutaj takimi tekstami w interesie Niemiec, ale co ja tam wiem. To jest po prostu zakłamywanie faktów historycznych i ja tutaj bym nie dopisywał żadnego szerszego kontekstu. I do takich najtwardszych zwolenników pana Grzegorza Brauna spróbujcie proszę tą sytuację wybronić w sekcji komentarzy, tylko błagam, ale postarajcie się w miarę merytorycznie. Ale nie byłbym sobą, gdybym w tej sytuacji nie wbił też szpilki lewicy, bo swoją drogą lewica i środowisko głównego nurtu mówiące o tym, że Braun ma teraz ponieść jakieś konsekwencje, jest no co najmniej śmieszne. W sensie ludzie mówicie tak chyba od co najmniej 2 lat i od tego czasu Braun nie miał chyba żadnej sprawy w sądzie. Więc nie pogrążajcie się jeszcze bardziej, a wy obserwujcie profil mój, czyli Polityka Siwego.